Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Z tej strony Andzia i ruszamy dalej razem z Farkasem.
Powinniśmy iść dalej.
Eee, czym jest srebrna ręka?
Źli ludzie, którzy nie lubią wilkołaków. Więc nas też nie lubią.
A skąd wiedzą, że jesteście wilkołakami? Towarzysze to wilkołaki?
Nie wszyscy, ale ci z kręgu tak. To tajemnica dla wszystkich.
Kim był ten uczony? Nie mam, nie chce mi się tego... Ruszamy. Tu wygląda na oczyszczony z wszelakich e, szarych eminencji. Okej. Tego droga przewidziałem. A złoto. Ten ma złoto także. Ten też i elfią tarczę. O ciężarze cztery, wartość sto piętnaście. Ze względu na swoją wagę i wartość może wezmę. One nie są aż tak duże, nie aż tak ciężkie. I dużo mają wartość, przez co świetnie idzie je transportować.
Co to było?
Ups. Jest eliksir. Mm. Okej. Mają siłę. Dobrze, mi się to nie podoba, ta siła N P C-ów teraz. Nagły skok siły ich obrażeń daje swoje. Robi swoje, znaczy się w poprawnej polszczyźnie. Złoto, srebrny miecz. Czy mógłbym od... Wezmę go, a nie wiem, czy mógłbym odklnąć go.
Srebrna ręka, płytowa zbroja, płyta o mikstura uleczenia choroby, srebrny wielki miecz stalowy z mankietami, zwęglona skóra ślizgacza, złoto. Kufer, poziom nowicjusza, ale to nie będzie dla nas wielkim problemem. Bingo. Złoto, pomniejszy klejnot duszy. Ja muszę sobie wreszcie zaczarować jedną z broni, żeby łapała e, duszę ponownie, bo fu, hu, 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 hu. Już, już faktycznie um, <laughs> faktycznie już nazbierałem sobie tych e, klejnotów dusz, ale mam w swoim inwentarzu tylko teraz tylko bardzo mało już naładowanych. Zazwyczaj to są już kupione. Tak, kupiłem parę klejnotów dusz, bo myślałem, a co tam? Mam przecież kasę do wydania. Okej, nie żyję. Mm. Kufer poziomu mistrzowskiego. Okej. Niezbyt dobrze wyszło. Okej. U, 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 już mamy. Cynk, gdzie to będzie? Gdzieś. Okej, nie aż tak lekko, trzeba to troszkę dalej przesunąć. Tak. Bingo. czterdziesty dziewiąty poziom. Krasnoludzkie strzały, pospolity klejnot duszy, szklana strzała, szklany topór bojowy. Ciężar dwadzieścia pięć wezmę. Pójdzie je sprzedać potem. Na bidę idzie to wywalić oczywiście. O, mieszek tak skryty jeszcze. dwadzieścia dziewięć złota. Wojownik srebrnej ręki. Ee, stalowa strzała, sztabka srebra. Ee, a jak ja już tutaj jestem przy tym. Nie, ja nie chcę wezwania burzy, ja chcę nieugiętą siłę i transmutację mieć włączoną. Sobie będę przerabiał póki co. Tu niczego, wszystko tu splądrowałem. Jeszcze raz. Okej. Mikstura magii złoto. Tędy już przeszli... Tak, przypominam sobie ten stół. Tędy szedliśmy, czyli możemy zejść tu na dół. Mikstura pomniejszy magii, mamy złoto tutaj, jeszcze jakieś mikstury.
Stalowy miecz mnie nie interesuje, ale urna pogrzebowa za to. O, pierścień, pierścień z ametystem. Żadnej pułapki? Drogów czy coś? Nic. Okej. Widzę w gościa. Jedyny drog? Okej. Jed... Okej, mamy kolejnego. Okej. Stalowy i złoto. Urnie mamy złoto, rubin i miksturę. E, ten draug ma stalową, stalowe strzału, strzałę moją oraz złoto. Tu mamy złoto jedynie. Okej, mamy kolejnego. Te obrażenia razy trzy były genialnym pomysłem z mojej strony, żeby... E, może wam przedstawię to. Mimo że jestem wojownikiem, to ja sobie wziąłem trzy punkty w, skra- e, w skradaniu. Czyli wykrywalność, cios w plecy, zabójcza celność. Razy trzy teraz są obrażenia z łuku, więc bardzo przydatna rzecz. Szczególnie w takich momentach. Mogę spokojnie ich wybić, zanim w ogóle mogą coś przeciwko mnie zrobić. W ogóle nie staną. Okej, kolejny. Faktycznie.
Na więcej cię nie stać?
Uuu. Mocno. To, to spowolnienie faktycznie daje czadu. Srebrna ręka. Mikstura uleczenia choroby. Płytowy hełm pięćdziesiąt, a ja mam jaki? Że mi pokazuje, że to jest lepszy od mojego obecnego stalowa strzała. E, płytowy hełm pięćdziesiąt ma, a ten mój ma hełm orkowy sześćdziesiąt. Ale jeśli ja bym ten ulepszył, co ten tu ma, ee, nie jestem pewien do końca. Może go wezmę. A co ma tamten jeszcze za ulepszenie? Ork, e, orkowy hełm. Regeneracja magii przyspieszona o osiem. Uuu, trzeba się zdecydować.
Hmm. Wziąć czy nie wziąć? A nie, chociaż wezmę, a co mi szkoda. Przy najbliższym pobycie w Białej Grani kolejny draug czyhający na nas. Kolejny. Skradanie wzrasta do pięćdziesiąt sześć. A, już powoli ładujemy nasze umiejętności ogólnie do trzydziestego poziomu. Ten to już będzie zabity. Tak, on jest już, jest już podwójnie martwy. Złoto i ten kufer poziomu czeladnika teraz otworzy-, otworzymy. Okej, okej, to gdzieś na peryferiach tego zamku, czyli nie. Okej. Bingo. Złoto, szklany łuk. trzydzieści siedem. Mój obecny łuk ma czterdzieści siedem. Wezmę chyba go. Ja mam go zaczarowany, abym potrzebował ebonowe, nie, inne magiczne kowalstwo, żeby ulepszyć mu swój obecny trzydzieści siedem. Mm. Ciężar czternaście, nie biorę go. Mój ebonowy jest mi za, za drogocenny. Poza tym ebon nie jest jakimś składnikiem, który byłby aż tak bardzo rozpowszechniony w Skyrim. To jest rzadki materiał. Okej. Za wysoko poleciało. Ach! Jest tylko jeden. Nie, dwóch.
Cs, zwycięstwo jest nasze. Moje i Farkasa, a nie wasze. Srebrna ręka, stalowe strzały, złoto. Yy, mikstura uleczenia choroby. To jest fajnie, że oni mają tą miksturę ulepszenia choroby. To jest akurat bardzo fajne. Jeszcze tu jeden powinien być. Czy już go utłukłem? Aha, tak. Farkas tego utłukł, ja tego z odległości i tego utłukę jeszcze. Pięść powrotu, tom drugi, złoto, e, mikstura leczenia choroby i to wszystko. Tam jest jakiś mieszek, tylko nie wiem, jakim cudem mam tam wejść. No, mogę tak. To dobrze wiedzieć. I dobrze, drzwi. Okej, pułapka. Tylko jakiego rodzaju jest to pułapka? Ja uniknę może lepiej.
Tam kto?
A dobrze, ja lepiej nie będę się cofał, bo jeszcze Farkas mi tu wejdzie na tą pułapkę.
Tego właśnie chcesz, co?
Hmm. Się uleczę lepiej. Szybko. Slow motion. Uj, za wysoko. A, parę bugów graficznych Skyrim ma jeszcze. O, Farkas, Farkas już dobrze. Ma się już dobrze. Eee, co tu ma? Co tu mają właściwie mówiąc? Eee, stalowe strzały, sztabka srebra, złoto, wino, niż... Dobrze, a ten ma stalowe strzały, złoto, orkowy łuk, niezły equipment, wyposażenie w tłumaczeniu. Nie wiem, zagadka jakaś?
Kufrze znajdziemy złoto, szafir i większy klejnot dusz. Chwileczkę, w tym momencie musiałem zobaczyć, mam w różnych... E, był jeden quest, ono się znajdź... Aha, dwa szafiry bez kasy. Aha, to jeszcze nie to. Krypta Pylarza. Pylarz. Hmm. Pylarz. To mi jakby marka piwa, słyszy się. Jest tu coś? Nada.
Co to było?
Okej. Okej, to poszło łatwo. Póki co złoto, ale to był słaby random.
Na pewno coś tu było. Jest tam kto?
No, przyjdą z, ten, z tą drogą? Okej, ruszają się, ruszają się. Aha, się poddali już. W ściganiu mojego tropu.
Gdzie jesteś?
Aha, ten draug jeszcze był aktywny, może tak ich będę nazywał, w takim stanie oni są. Z tej strony. Aha, oni biją tych draugów, mają sporo, spory sukces w biciu draugów. Ach, to fajnie wolniej. Cios krytyczny. Okej, muszę tego prześcignąć. Okej, niedobrze. Krzyku nie zrobię teraz.
Zwycięstwo jest twoje!
Okej, chwileczkę. Deko, potrzebuję kondycję oraz e, obfitego uzdrowienia.
A ten jeszcze z tyłu mnie dobijał. O kurde. To jest honor N P C-ów Skyrim. Oni mówią, poddaję się. Nie, to nie oznacza, że poddaję się. Tu był jeden. Aż się zatknął w tym sarkofagu. Złoto z...
Powinno być nieźle. Wynoszę się stąd.
Mogę iść z tej odległości. Okej, nie zdążyłem już na tamtego jeszcze, żeby dobić, ale już są osłabieni. Na szczęście. Może F pięć w tej chwili były nie takim... O, pardon, pardon. Drodzy widzowie, palnąłem się w mikrofonem swoją brodą. Niespokojny draug. Już jest uspokojony. Ha, ha, ha. Ups. Dlaczego go nie trafiło? Dobrze, tu ja będę potrzebował broń jednoręczny, dekot rycerza, ee, kondycja i... Dobrze. I teraz z tego tak od tyłu będę. Okej. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o nich. Ten ma złoto. Sporo, bardzo dobrze opłaceni oni są. To trzeba przyznać im, ich pracodawcom.
Zaraz będziesz gryźć glebę.
Okej. Okay. Złoto. Nic ciekawego. Nie powiem, że są tutaj łatwi wrogowie. E, tu jeszcze coś było. Stalowa strzała. Orkowy łuk, mikstura uleczenia choroby, stalowa, złoto, to, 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 to elfie strzały. Poniekąd to tłumaczy ich wysokie obrażenia, jakie mi zadawają. Ten tu ma stalowo, złoto i miksturę uleczenia choroby. O choroby już w Skyrim chyba nie będę musiał się martwić z takim zapasem tych wszystkich e, mikstur. Dobrze, tu oni walczyli z częścią tych draugrów. Złoto i stalowe strzały. Złoto, srebrny pierścień. Mm, hmm, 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 hmm. Wieleczka, mikstura, złoto i diadem. Jeszcze szybko tego i tego przeczeszę. Jeszcze tą skrzynię. Ok, biorę wszystko. I idziemy dalej. I do następnego odcinka. Na razie.